dziewiętnaście dziewięćset dwadzieścia siedem. Przyjedź.
Sponsorem Moto Expressu jest salon Witpol Mitsubishi w Tychach. w w w kropka mitsubishi myślnik witpol kropka p l.
Droga krajowa numer jeden korkuje się na wysokości Piasku. Kto przejedzie przez Pszczynę w kierunku Tychów i Katowic i wjedzie do Piasku, musi postać w prawie kilometrowym korku. Tutaj prace drogowców, tutaj zwężka do jednego pasa na wysokości fotoradaru. No i trzeba uzbroić się w cierpliwość. dziesięć minut na razie stracicie, przejeżdżając tędy. Spokojnie w Tychach, wzmożony ruch na Mikołowskiej, Bursego, także na Oświęcimskiej, ale nigdzie korków nie ma. Spokojny poranek w Mikołowie, nigdzie w korkach nie stoicie. Kto od Mikołowa jedzie do Katowic, wjeżdża od południa do Katowic z Wiślanką, ten w korkach stał nie będzie. Cały czas największe utrudnienia w Chorzowie naremontowane w odcinku Krajowej siedemdziesiątki dziewiątki. To ulica Katowicka, tutaj dość intensywne i uciążliwe zarazem prace drogowców. Spokojny poranek w Rybniku, nie ma poważnych utrudnień na S jeden, drobne spowolnienia jedynie na Gierkówce jadąc od Tychów na Siewierz.